Malczyński dla portalu Fight Sport. Witaj, Marcin.
Witam serdecznie.
Pierwszy raz przed naszą kamerą.
Tak.
Nie przypominam sobie, ale podobno jesteś bardzo znany.
No, nie przesadzajmy, coś tam działam sobie w internecie, może kilka osób mnie kojarzy, więc po części to prawda.
Nie mogłem cię odróżnić, byłeś bez brody, teraz jesteś z brodą. Właśnie nie wiedziałem, który jest który i który Malczyński jest którym Malczyńskim.
Już ludzie się zmieniają, nie? Urodziłem się bez brody i w końcu mi urosła.
Marcin, mówiąc poważnie, no, ciekawy pojedynek cię czeka z Adbusterem. Jest już taka gorączka przedstartowa, jest już troszkę emocji?
Powiem Ci, że jesteśmy teraz właśnie przed takim live'em, gdzie będziemy się widzieć we dwójkę i to mi troszeczkę pomaga, bo ja tego gościa mówię, gdyby nie ta ostatnia konferencja, to widziałbym go rok temu ostatni raz, więc tak on też się nigdzie nie udzielał za bardzo, nie wypowiada, więc takie, no chłopa zobaczę raz na rok i mam się z nim bić i tak fajnie dopiero teraz zaczynam to czuć, powoli, wiesz, jest ten stresik lekki wchodzi, związany z walką, z przygotowaniami, z końcem, że to zaraz będzie, no i teraz się będziemy częściej widywać, także mi to pomaga w nakręceniu się na walkę i pojawia się takie lekkie już tam, iskry zaczyna, nie?
Liczysz na to, że coś powie takiego, co cię zmotywuje do tego, żeby mu spuścić regularny łomot?
Nie, ja myślę, generalnie Marek teraz pokazuje się troszkę z innej strony niż jakby pokazuje się prywatnie gdzieś tam w rozmowach ze mną i tak dalej. No on jest dość specyficzną osobą, albo się <laughs> go lubi, albo go się nie lubi, nie przepada za nim. No ja powiem tak, no gdzieś tam między nami było coś wcześniej, jakieś tam docinki lekkie, ale mówię, no nie będę tego wywlekał, bo bez sensu. Mamy...
Ale wiesz, że internet żyje takimi rzeczami.
No ja wiem, ale mówię, to też nie było gdzieś, kurde, po co ja mam teraz nagle wychodzić jak ten, nie? Jak to było tam z rok temu, jak on mnie pierwszy raz wyzwał na tą walkę. Znaczy, no jeszcze nie było Fame MMA, ale zaproponował mu, powiedziałem, że 3 miesiące mi daj, bo ja wtedy miałem taką kampanię, że robiłem masę i jakby kondycji zero było. I mówię, daj mi 3 miesiące i spoko. A on powiedział potem, że ja odmówiłem. I powiedziałem, dlaczego tak powiedziałeś? On, żeby podgrzać atmosferę. Nie? Ja mówię, to czemu teraz ty mówisz takie rzeczy? Wiesz, jak ja tego potrzebuję, nie? No ale taki chyba celowy ruch marketingowy, bo on tam powiedział po prostu, że ja to jestem nie do rozwalenia, jestem tutaj najlepszy, bla, bla, bla. Nagadał takich rzeczy i teraz siedzi cicho i cokolwiek ja nie powiem o nim, to ja wyjdę na tego, który atakuje, więc fajna strategia, no. Szanuję <laughs> za to.
Macie duże doświadczenie medialne, wasze produkcje, też komentarze, opinie i to wszystko, co się dzieje wokół was, będzie powodowało to, że zainteresowanie tym pojedynkiem będzie spore. Wbrew pozorom, mimo że inne pojedynki na dzień dzisiejszy są jakieś jakby bardziej okrzyczane, mam tutaj na myśli pojedynek Bonusa i Najmana, który wyrósł na ten numer 1 w jakichś tam okolicznościach. Jak ty uważasz, że Ta medialność wam pomoże? Ta medialność może być też tak, że stracicie część odbiorców. Nie obawiacie się tego?
No, może się odniosę do pierwszej części, czyli tego, że ta walka Bonusa z Najmanem to jest takie wow teraz, no to jest dwóch jakby legendarnych polskich wojowników. Jeden jest łazarskim gladiatorem, drugi jest mistrzem WKU, tak?
Tak, tak.
Także no tutaj siłą rzeczy ludzie chcą to oglądać, co jest paradoksem, w sensie mnie to nie dziwi w ogóle, ale taki w kwestii teraz jakby walki ludzie... Witam Marek, właśnie Marek wszedł i mój rywal.
Marek, Marek, <laughs> spokojnie. Spokojnie, już nic nie mówię.
I mi się wydaje, że to jest taka moja opinia, zauważyłem to. A jest, przedtreningówka od Marka, żeby nie było. Mnie się wydaje, że Marcin Najman, nie, jeszcze nie, poczekajcie.
Nie, no jest ten. Nie wziąłeś.
Marcin Najman jest takim polskim Conorem McGregorem, jeżeli chodzi o ustawianie się do niego zawodników w kolejce po walki. No jest chyba teraz sześciu w kolejce ma, Wrzosek, Castro i tam jeszcze inni, więc no mamy swojego polskiego Conora pod względem jakby trash talku.
Trash talku.
Właśnie nie, teraz jakby się teraz zauważyłem, że jest poważnym zawodnikiem sztuk walki, więc już o trash talku nie ma mowy, aczkolwiek mówimy tutaj tylko takim tak zwanym money fight, że on jest teraz takim, że jak chcesz zarobić, to uderzasz do niego.
No tak, to prawda, że Marcin Najman wyrósł na taką instytucję i na ostatniej konferencji o dziwo młodzież go kupiła, z czym się zdziwiłem, tak stonował tą konferencję, jakby nieco ochłodził te wszystkie rzeczy, które tam się działy.
Znaczy no, powiem szczerze, no jakbym patrzył tak na tych youtuberów z boku i zobaczył kogoś, kto się zachowuje normalnie, to tak by wypada na gruncie youtuberów, z którymi tam siedział, no wręcz zbyt normalnie. Jeszcze ta akcja, gdzie tam chłopak dostał padaczki, on wyrwał mikrofon bodajże i kazał jakby pomóc, nie? No to też mogło mu jakby pomóc, w sensie, no wiadomo, to nie było pod publikę, bo nikt nie ustawiał takich rzeczy, że chłopak dostaje padaczki, szacunek dla niego za to, ale no pomogło mu to wizerunkowo na pewno. Na chwilę, bo już widziałem różne inne rzeczy, tam zaczął gadać, że jak Bonus się pokaże tak jak jego tam trener, no to będzie katastrofa i tak dalej, więc no to chyba nie zdał sobie sprawy z tego, że może sobie tym pomóc i jakby wrócił do tego gameplanu, który miał wcześniej. No ale taki plan sobie wybrał na zabawienie ludzi, ja go za to nie krytykuję, nie oceniam, jego sprawa.
Ty toczysz pierwszą walkę, ale widzę, jesteś świetnie <laughs> zorientowany we wszystkich realiach gal Fame MMA.
No tak, no jakby śledzę tutaj te poczynania Fame MMA od pierwszej gali, w sensie ja się tam zdziwiłem tylko, bo myślałem, że ta walka Magicala z Polakiem to będzie MMA, ale patrzę tu boks, mówię, to byłem niedoinformowany. No na drugiej edycji walczył już mój brat, na trzeciej również, na czwartej mieliśmy walczyć, ale no nie wyszło. No i na piątej jesteśmy tutaj w takim zacnym gronie, więc no muszę śledzić siłą rzeczy. Bo jakby nie patrzeć teraz, Fame MMA przyjęło taką bardzo dużą rolę tego, co się dzieje, takiego głównego main eventu w internecie. W sensie wiadomo, że to będzie, wiadomo, że w tym czasie wszystkie inne produkcje będą troszeczkę bardziej chowane, bo to jest taki boom, takie wow.
Ludzie mają jak tak parcie na oglądanie tych konfliktów czy walk po prostu. Zobaczymy, ile to jeszcze potrwa, oby jak najdłużej. No ale chcąc nie chcąc, mi się to wyświetla wszędzie, więc muszę być z tym zaznajomiony.
Coraz bardziej te rynki, czy rynki w Europie, załóżmy angielski rynek, gdzieś tam na francuskim rynku, takie pojedynki też na czeskim rynku nagle się pojawiły. One są oczywiście dodatkiem do części gal, tu jest regularna gala. Myślisz, że taki pomysł jest dobry, żeby jednak oddzielać te pojedynki, mówiąc wprost, częściowo zawodników, którzy albo nie mieli do czynienia z walkami, albo powiedzmy mieli jakieś epizody w swoim życiu dotyczące sportu walki.
Powiem Ci, że i tak, i nie. Tak z tego powodu, że no dużo gdzieś tam zawodników jest, którzy czekają w kolejce na swoje walki na takich galach. Dużo lepszych od nas, no nie ma co ukrywać, trenują lata, jakby poświęcają się temu.